Radiowe Rekolekcje Adwentowe. Zaprasza ksiądz Krzysztof Wojciech Jończyk.
Pan Bóg ma zawsze jakieś plany. Pan Bóg zawsze coś planuje. Pan Bóg zawsze ma jakiś plan odnośnie mojego ludzkiego życia. I to jest treść dzisiejszej Ewangelii, to jest treść dzisiejszego dnia. Pan Bóg, który posyła anioła Gabriela, aby przyszedł do domu w Nazaret, do dziewicy, której na imię Maryja, i żeby jej powiedział: Maryjo, będziesz matką Syna Bożego. I z jednej strony, słuchajcie, kompletnie niesamowita informacja. Przecież całe tysiąclecia naród żydowski, pomny wydarzeń, które były pod górą Synaj, czekał, że Bóg przyśle Mesjasza, że Bóg przyśle kogoś, kto teraz ten naród wyrwie z niewoli, kto, kto temu narodowi pokaże nową perspektywę życia. I kiedy się to faktycznie dzieje, kiedy te, te kolejne pokolenia, nagle sprawdza się to w obecności Matki Bożej, tak? Przychodzi anioł i mówi: słuchaj, ty, ty, jedna, jedyna dziewczyna przez całe tysiąclecia Izraela zostałaś wybrana, żeby być matką Syna Bożego, to ona się czuje zaskoczona tym, taka jakby zdziwiona, tak? No, no myślę sobie, że nie ma w tym nic aż tak bardzo dziwnego. Ale zachowuje pewien spokój. Zadaje bardzo konkretne pytanie, jak się to stanie? I kiedy dostaje odpowiedź, że to pomysł Pana Boga, ona po prostu mówi: dobrze, niech się stanie twoja wola. I to jest najbardziej niezwykła rzecz na dzisiaj. Niezwykła szczególnie dla nas, dla pokolenia ludzi dwudziestego, czy przełomu dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku. Dla nas ludzi demokracji, dla nas ludzi wolności, dla nas ludzi, którzy mówią, że e, zawsze mogę, zawsze chcę, że, że, że jest demokracja, że każdy ma swoje zdanie, że może je przedstawić, że może powiedzieć. Dzisiaj, tu, w tej demokracji, w tym rozentuzjazmowanym wolnością tłumie ludzi, staje Maryja i mówi: niech mi się stanie według Twego słowa. Swoją wolność składa w ręce Boże. Swoją wolność oddaje Panu Bogu, wiedząc, że tylko to jest najlepszy sposób, aby wolność wydała dobre owoce. Bo przecież Pan Bóg jej nie zmusił. Postawił jej um, pewną propozycję. Chcesz czy nie? Ona powiedziała: tak, chcę.
I stało się zbawienie świata. Ona jest dzisiaj wzorem dla nas, że Bóg daje nam masę dobrych darów i że stawia przed nami wiele propozycji, pytając, czy chcemy iść Jego drogą. Dwudziesty wiek to był wiek, który pokazał, co się dzieje, kiedy dwóch wielkich przywódców postanowiło nie iść drogą Bożą. Sprowadzili przerażające cierpienie na miliony ludzi, by nie powiedzieć niemal na cały świat. Strach i zagłada. I dzisiaj, kiedy, kiedy żyjemy w wolnych krajach, kiedy kwitnie demokracja, Pan Bóg dzisiaj, tak jak do Maryi, przychodzi do nas i pyta, czy chcemy żyć według Jego prawa. Jeżeli popełnimy ten sam błąd, który w dwudziestym wieku popełniły dwa wielkie narody i dwóch wielkich przywódców, niczego nie zbudujemy. Jeśli popełnimy ten błąd i powiemy Panu Bogu, nie, nie chcemy oddać w Twoje ręce naszej wolności, to możemy zbudować nieludzki świat. Świat, w którym człowiek nic nie znaczy. Świat, w którym można przegłosować życie bądź śmierć. Świat, w którym można przegłosować to, czy ktoś jest mężczyzną, czy kobietą. Świat, w którym zniszczymy fundament, jakim jest dom i rodzina. Świat, w którym nie będziemy kochać ani wychowywać własnych dzieci. O to dzisiaj pyta nas Pan Jezus. Czy my, ludzie wolni, stając wobec propozycji Boga, chcemy z tej wolności zrobić dobry dar, dobry użytek? Czyli czy chcemy powiedzieć, niech mi się stanie według Twego słowa?